No witam wszystkich. W ten niedzielny poranek. W miarę dość ciepły. Tu jeszcze u nas na Mazurach taka kawalerska. Takie powietrze, jeszcze rzeź, rześkie. Tam u was pewnie już na Mazowszu to na pewno cieplej. Nagram jakiś tu filmik, bo chciałem wcześniej, ale i zimno, i program z komputera gdzieś mi uciekł. Wziąłem chałupę na wietrzenie, to wygoniło chyba. No i teraz już jest ok, to nagram, wrzucę. Tutaj dla Sebastiana hodowcy pytał się, czy jedni mówią tak, drudzy mówią tak. O, to masz żywy przykład. Efekty po nie gniaździakach, ale z jednej rodziny. O, ni to życia, ni to śmierci. Ten jest wyższy, ale jakieś łapcie. Można w parze trzymać rodzinę, tylko że młodych ty od nich nie wyciągniesz prawidłowych, bo to kalectwo wychodzi. To wychodzi kalectwo. Można puszczać w pary, ale podkładać na mamki. Tak samo u mnie z cyplerami było. Dzioby jak u wejszwanców, jakieś tam e, inne kolory wychodziły. Można, ale młodych nie pociągniesz. O, ni to życie, ni to śmierć. I to trzeba będzie zlikwidować. Nie ma sensu dalej tego chować. Przytrzymałem specjalnie, żeby to pokazać. Można puszczać pary, gniaździaki, można puszczać z jednej rodziny, tylko że młodych już nie ten, nie wyciągniesz z tego konkretnych. Już dubla nagrywam, bo w połowie tamtej mi nie wyszło. Tu zrezygnowałem z ściągnięcia drugiego miotu, to znaczy tu są już niektóre drugi miot, ale to co jest, to jest. Tu jeszcze końcówki, bo i tak z osiemdziesiąt będzie. O, to parę mam też jeszcze w rodzinie. To samiczka i samczyk też mam w rodzinie. Ich młode gdzieś tu są, ale, ale, ale po nich tam podkładałem srebrniaka i oni, ja nie wiem, jedną parę wyciągnęli czy nie, ale albo latać e, samiczka nie da rady tak jak w tamtym roku na jesieni, albo coś już jakieś skrzywizny będą mieli. Ale mam jednego wolnego samczyka, tego to kiedy przeparzę.
Tutaj jeszcze jedna para jasnych srebrniaków zdążyła. Drugi miot. To ostatnie chyba będą. A tu już wszystko wyczyszczone. Miski już w wodzie. Mokno. Tu Budapeścik jeden. Tu jeden. Tam gdzieś jeszcze się skrył. Tutaj o jeden po tych ciemnych. A tu już pusto wszędzie. Wyczyszczone. Miski pułap. I, i teraz szmata i Esa Teresa. Bo jak drugi miot pociągnę, to ja jeszcze w sierpniu będę ich ganiał. A w sierpniu już oni mają chodzić tak jak chodziły zawsze. I nie ma sensu tu. I tak na pewno kilka odpadnie. Nie wiem, co z tymi jasnymi będzie, bo bo Tiplerek, Tiplerek e, Budapeszt, aby łeb obsech, jak ja to mówię, i już on leci w górę. Fakt, że z Budapesztem to nie wiadomo jak do końca, bo z Budapesztami młodymi to jak z to babcią. Dobrze, że oni rowerami nie, nie latają, nie jeżdżą. Wnuczek się pyta babci, babciu, gdzie ty jedziesz? Gdzie ty się wybierasz? Starsza kobieta. Na cmentarz, wnucuś, na cmentarz. No tak, a kto rower przyprowadzi? Tak samo z tym młodym Budapesztem. On leci, ale czy on wróci, nie wiadomo. A ze srebrniakami... O, to są efekty skrzywienia gołębi po, po jednej, z, z jednej rodziny. Można parzyć rodzinę, ale na mamki, a to takie są skrzywienia. Ze srebrniakami to jest tak, że młode lecą gdzieś po drzewach, się czepiają, po kominach. Gdzieś tam coś, nie wiem, kiedy oni zaczną dobrze latać. Fakt, że i tutaj i, i starych to, tych co z prostek wziąłem, ktoś tam kiedyś komentarz pisał, że z tym jasnym co trzy dni po wiosce latał. Yy, I miał rację, żeby on lotny był, to go jastrząb wziął albo poszedłby gdzieś. A jak to łajza, nie lot, to po strzechy, po strzechy, to na gałąź. I dziś tak samo. <clears throat> Młode by poszły do góry, ale on dołem klepie, chodzi i, i Bóg pierwszy siada i, i odejść nie chce. U niego tam chodziły nad jabłonkami, tak żeby jabłka nie pozbijać. I no i takie właśnie szkoda, bo ładne gołąbki pociągnąłem po nich w jednej parze, ale, ale ze starymi zobaczę, co to będzie.
Jak coś, to też kiedy, jak ktoś by chciał, to ten, co w, przypieczętuje tysięcznego, tysięcznego suba, to jak nie strasznie daleko, to zawiozę. Tu takie, niech tam hoduje młodych po nich i ten, bo, bo to ładne gołąbki, tylko że no może się wyszkolą, może będą latać. Zobaczymy, jak to będzie. Na razie i tych, tych subskrybentów mocno ściskam, pozdrawiam. Mówię, tam parcia szkło, na szkło nie mam, ale, ale to no osiemset tam już ileś jest. To daje to takiego kopa. Tutaj może parę słów powiem na, na temat tego gołębnika trzeciego, jak to było. To też tak w pracy tam kumple hodują do dziś gołębie i, i tam zawsze w gadce ja mam takie, ja mam takie. Ja miał też takie. Ale ja mam takie, a takie. Ja też takie miałem. Ty może tobie y, damy gołębi. Będziesz hodował. Ja mówię, gołębnika nie będę zbijał. Ty, szwagier mój, likwiduje pawiki i gołębnik. To będziesz miał gołębnik, ale ja nie przywiozę sobie. Nie, nie, nie mam zamiaru przywieźć. Ty, y, Waldek ci przywiezie na bryczce. No i, <laughs> i tak taki półtorej na półtorej od takiego gościa z okrato razem, tylko z jednym skrzydłem. Przywieźli, ja z tyłu blat wydłużyłem, z wolierę zrobiłem, ale zaraz musiałem tą wolierę obić, by wyszedł później trzy. Trzy na, na półtory. No a później poszerzyłem o, wyszło trzy na dwa siedemdziesiąt, teraz tak jest. No i jest tak stąd gołębnik, tam jeden dał tych rollerów, drugi dał tych murzynów, tam właśnie, to srebrniaki, to jeszcze właśnie ta, ta krew tu jest, to winerki takie, co kiedyś tam były. I tam podawali trochę i ja tak, no i tak zacząłem, tak teraz dalej się bawię. Tak to powstało tutaj, ta hodowla trzecia. Tutaj musiałem robić badania na koronę. Swego czasu w nocy, w piątek pamiętam o pierwszej, taką gorączkę miałem, że jasny gwint, w sobotę już do roboty nie poszłem. No i jakoś tam przeżyłem. Ale w poniedziałek z roboty przychodzę, dziesięć godzin pracowałem, też trzydzieści osiem i osiem. Temperatura, niby tutaj nie tego, mówię, ślepo jadę. Zrobię badania. No i się okazało, że ujemny, nie, nie mam korony, ale Jakiś grypa, przeziębienie czy co? O, ale to pewnie ja czuję, skąd ja te przeziębienie wzięło, bo to jedne, jednego razu tu się umówiłem z taką jedną na noc i mówię, waliłem całą noc. Mówię wam. I nie otworzyła. No i stąd pewnie przemarzłem. Gdzie to całą noc walić, żeby nie otworzyć? Tutaj byłem na giełdzie. Lubili skubać trawę. Do takiego suszu kupiłem. No, zapychają się. Idę tak, to, to, to giełdo. Kobieta mówi do mnie, że tam na straganie: kup pan kwiatek, kup pan kwiatek. Będzie panu tydzień czasu stał. Ja tak patrzę na, na nią, na, na kwiatek, na nią, na kwiatek, myślę, tydzień czasu, a daj pani cztery. Miesiąc z głowy. Po co w tabletki inwestować? I stoi. <laughs> I stoi. O. I stoi. Uczę się latać. Lubię tu na drzewo czepiać się, ale już niech dzieje się co chce. Mają się nauczyć, nareszcie z gołębnika wyjść i dosyć. Drugi miod bym pociągnął, to w lipcu, sierpniu ja bym musiał sam Krymka grać. Tak, niech lepiej oni chodzą. Po trochu, po trochu, po trochu, po trochu i to tak się nauczą. Nie ma co tu drugiego ciągnąć, bo ja z nich kapusty nie będę bigosy robił. Dosyć tyle co dla siebie. Popatrzeć, jak latają.
Niech latają jak chcą, a wylatały. Będą latać, czy później do lotu dołączą. Tak będzie z osiemdziesiąt dosyć. Tak pewnie. Jakieś coś na konkurs trzeba będzie szykować, bo już osiemset pięćdziesiąt subów jest. Do lata będzie może tysiąc i trzeba będzie coś też wybrać. Skoro jedna koza ogon zadarła, to trzeba, trzeba razem wlazłeś między wrony, kracz jak i oni. Tutaj ten challenge patrzę już. O, i na drzewach trochę siedzi. Się nauczy latać. Już e, się uspokoiło. Przeszła. Witek mówi, kto jak chce, niech sobie sam nagrywa, no może i tak. Ale jak jednak taki ktoś tam motywuje, to zawsze tam tego może jeszcze pobawić się warto, no. Zaraz będziemy co, nagrywać może dwunastu wspaniałych, czy coś takiego. Coś trzeba będzie nowego znów wymyśleć. To jeszcze na razie tym challenge może pobawmy się, może jak chcesz. Jak chcesz, to, to dawaj, jak nie, to nie. Yy, mówię tu o Marku z Lipna. Tam chyba Przemek też chowa u was w miasteczku. I tam e, was dwóch jeszcze tam się upomni jego, chyba że on będzie oglądał. Coś dawaj swój. Opowiedz. Zawsze to już będą tam zwracać uwagę na ciebie, czekać, ucho nastawiać. Będzie fajniej. Niech tam jeszcze ktoś tam jeszcze, no warto nominować, zawsze to kogoś tam wtedy tak trochę tego kopa dostaje, no to i wtedy nagrywa. Bo samemu to tak bez, bez tego to nikt nie rusza. <clears throat> Zawsze nie musi. Ale ktoś lubi te zabawy, chce, to także Mareczku, jak tam twój kanał? Marek W A osiemdziesiąt osiem czy coś? No mówię. No i tam u was tam w Lipnie jeszcze i, i chyba tam Przemek, jak się nie mylę, tam na, ten nowy gołębnik na chlewku postawił. Coś tam tego. Także jak coś, to nagrywajcie jeszcze. Coś tam, bo mówię, zaraz będzie może nowy.
Nowy jakiś pomysł na jakieś nagrywanie, może kiedyś niedługo, lato idzie, jak się uda, może jakieś naprawdę zrobimy jakieś takie chociaż siedmiu wspaniałych zjazd gdzieś u kogoś na podwórku. Latałem dwa razy na, na Gdynię, na, do Braciaka, na Suchy Dwór, Kosakowo. Na jesieni, bo przysłał, a w styczniu to zmarł. No i czterysta trzy kilometry na miejsce, e, trzy czterdzieści pięć minut. trzy godziny czterdzieści pięć minut. Bez żadnego zmęczenia, bez niczego, ale pięknie się jedzie. Piękna trasa. Lecisz, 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 sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt. Pytlujesz cały czas. Także nie ma problemu spotkać się, zjechać gdzieś. Jakiś wspólny filmik nagrać. Także może coś, coś trzeba myśleć. Gdzieś coś trzeba myśleć. Tak, no, te dwie godziny i dwadzieścia pięć minut nawet i do Tomka Frąckiewicza patrzyłem na G P S-ie. Nie jest to tragedia. Raz i wyjeżdżasz i jesteś na miejscu. I można będzie jakieś coś kiedyś zorganizować. O, no i tak, tak to, tak to, tak, tak to jest, no. Trzeba cieszyć się z życia. No, latają tam te stare chodzą. A młode na razie niech się wygrzewają na słońcu. Coraz, coraz, bo tu i nie było kiedy ich ganiać, bo zimnica. Więc też na trzy dni nadają upały, a później znów ochłodzenia, ale już bliżej, jak dalej do ciepła. Już będzie cacy. No cóż, dobra. Nie wiem. O, to ten o. Co go jaszczą ganiał trzy dni. Piękny gołąbek. Lubi w uja grać przez C H. <laughs> Siądzie, posiedzi, polata. No i jak tak będzie dalej, to lot nie pójdzie do góry, bo będzie hamulcem. Ale to nic. Jak coś, to pójdzie.
Samica jego dobrze chodzi. Ale mam tu jeszcze samicę też z prostek od tego wieśka, drugą taką piękną, e, garbaty aż nos. No też mam po nich parę młodych. I też tak samo, oj, jej te latanie tak nie za bardzo. On ich tam ganiał nad jabłonkami tylko i dlatego tak oni są. No jak coś to piękna para, ja za sztukę po czterdzieści złotych dla niego płaciłem. Jak coś to pójdą na konkurs na kto tam kliknie tysięcznego. Temu nie będę losów pisał, tylko kto kliknie tysięcznego suba, temu pojadą. Parę jasnych jakieś, gdzieś coś jeszcze, tam gdzieś coś. Jakby co. Chociaż tych jasnych to każdy ma. No dobrze. Dosyć. Na dzisiaj. Trzeba puścić co wrzucić. Może gdzieś się przyjechać. Coś pozwiedzać. Wziąłem sąsiadkę z sobą. Jakoś. Także miłej niedzieli wam wszystkim. Do usłyszenia.